Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way.
CamboLife kampot, CamboLife Kambodża. Ponownie Nakupenda. Wróciliśmy do Nakupendy po, no nie wiem, chyba nawet kilku dniach. Pokażę Wam, jak wygląda obecnie jeziorko. Jak możecie zobaczyć, Nakupenda pełna wody. Ostatnio w Kambodży, no to w prowincji Kampot padało dosyć solidnie. Także jak możecie zobaczyć, jeziorko wypełnione na fulla. Akwaponika, a może podstawę akwaponiki tam widzę. W akwaponice wszystko funkcjonuje, aczkolwiek nie ma jeszcze roślin. Jakby się ktoś pytał, dlaczego tam się woda przelewa, a to dlatego, że tak to zostawiłem, żeby w złożach się przetwarzał amoniak już na azotany. Dzisiaj prawdopodobnie posadzę tam na próbę ogórki, które Michała mama posadziła. Już nawet drugi raz posadziła dla mnie, bo wcześniej niestety, ale nie było mnie, a ja to jeszcze przyszedłem pokazać Wam cytryny, jak sobie rosną. No sporo tych cytryn. Nie wiem, czy już coś było zrywane. No ale zobaczcie, jak pięknie sobie rosną cytrynki. Fajnie, fajnie. Drzewka, te krzewy też cały czas w górę. Tu też widzę piękna cytryna. No udały się cytryny w Nakupendzie. My zobaczymy jeszcze tu po drodze, jak wygląda jackfruit. O kurczę, ale urósł. Zobaczcie, jaki wielki jest. O, już waży na pewno więcej niż 1,5 kilo. O, tutaj drugi, zobaczcie. Pięknie sobie rośnie. Super, naprawdę miło się patrzy, jak te wszystkie drzewka, rośliny kwitną, owocują. Coś niesamowitego.
Widzę, że pani krowa dzisiaj tutaj na rejonie. A tu do akwaponiki aż woda, widzę, dotarła prawie do samego złoża. Dosyć ciekawie. Myślę, że po deszczu też jest troszkę. No nic, zaraz dzisiaj chyba będziemy próbować. Widzę, że to, co zbudowałem, cały czas funkcjonuje. Nic tu się z tym nie dzieje. Pompa działa. Czy coś postaramy się posadzić. Zobaczymy, co z tego będzie. Jeszcze tu jedno złoże mam w ogóle do zrobienia. Ponownie przy cytrynach. Wracam powoli do domu głównego. Pokażę Wam, jak ogórki się teraz prezentują, które mama Michała sadziła. Tutaj jeszcze mamy takie jakieś drzewko, krzaczek z takimi dziwnymi, o, włochatymi, nie wiem, kwiatami. Tak to w środku wygląda. Ciekawe. Morwa, widzę, też ładnie owocuje. Tam jest jeszcze tego więcej. Ale że trawa nie skoszona, to na razie nie będę tak łaził, bo nigdy nie wiadomo, co tam w trawie piszczy. O, a tu właśnie mamy te ogóreczki, które Michała mama sadziła. I mówiła właśnie, że jak ten liść wychodzi taki trzeci, że można teoretycznie je przesadzać. Zobaczcie, że całkowicie na tych ogórkach każdy ten trzeci listek jest zupełnie inaczej. Znaczy zupełnie inny, o tak. Tutaj zbiornik jeszcze jeden szykuję do akwaponiki. Na próbę jakieś tam ogórki wsadziłem. A my jedziemy z Michałem do miasta. Pokażę wam, dawno nie byliśmy. Michał tam krosa odpala. A ja jeszcze zostawił mechanika tutaj miejscowego na serwis motorek.
Serwisowanie CCPN-a. Michał mi w ogóle <laughs> przypomniał, jak się nazywa ten motocykl, bo motocykl, skuter, bo po zdjęciu naklejek powiem ci, zapomniałem, ale widziałem, że tam na rurze jest jeszcze napis, także CPN, wymiana oleju. Z dyfuzorem też jest coś nie tak, Michał, prawda?
Z dyfuzorem, no.
<laughs> Wiesz to było, to dyfuzor to był...
Z podajnikiem do nitro.
Michał mi troszkę tam odjechał. My już po wymianie, a tutaj zobaczcie. Piękna sceneria, pola ryżowe. Niedaleko Nakupendy, tam są te skałki. Też bardzo atrakcyjne zresztą. Ale ta zieleń naprawdę. Oczy potrafią, mogą odpocząć w takiej scenerii. Także jesteśmy na pobliskiej, no w pobliskiej wiosce, nieopodal Nakupendy. Michał przyjechał, bo tam remontuje dalej kolejną łazienkę w Nakupendzie. A to wam jeszcze pokażę. W każdym razie trochę mu tam części brakowało. No a tak wygląda ta mieścina. Już widzieliście kilkukrotnie. Nie za dużo, parę sklepów, grille, ryby. Tam widzę jakiś ciucholand nawet chyba. Tutaj mięsko. Wszystko jest. A tu pokażę wam jeszcze grilla, bo bardzo ładnie pachnie. Daj. Czniań. Czniań. Niestety, jak widzicie, porządek dosyć <laughs> duży. Michał nie może znaleźć odpowiednich części. Ale wszystko jest serwis tutaj. Wow. No i pan coś naprawia. Chyba się zna. Lutownicę ma, to chyba się zna. Zatrzymaliśmy się z Michałem na piwko. Ale strasznie nas gryzą czerwone mrówki. A ogólnie jesteśmy na terenie świątyni. Tutaj w tej pobliskiej miejscowości. Ja nie pamiętam, Michał, ta miejscowość ma jakąś nazwę? To wioska.
Ma, no nie pamiętam.
Też nie pamiętam. No wioska Nakupendy, no. Można powiedzieć Polonia 4.8.
Damnak Trach chyba.
O!
Damnak Trach, tak mi się wydaje.
Ciekawie. Dobra, my jesteśmy w kolejnym miejscu. Kiedyś byliśmy, widzieliście. Tu robią no te elementy takie zadaszenia z blachy. Jakiś tutaj prezes idzie do mnie, ale chyba mnie nie zaatakuje. W każdym razie mają maszyny. Robią tutaj, o, właśnie z takiego czegoś to zadaszenie. Chociaż teraz widzę, że jakoś mniej. Chyba mieli wcześniej więcej sprzętu. Może im to gdzieś troszkę podupadło, bo jakoś tutaj nie widzę, jakieś pręty gną. A tutaj taki składzik budowlany.
Czyli jakieś metrówki, farby, sznurki, przewody. O, nawet jest i zlewy. Także tak rozbudowuje się jak na taką... No, wioska jest w ogóle obok. Także jak na obrzeża tej wioski w ogóle to i tak całkiem przyzwoity składzik. Śruby, wkręty. Jest wszystko. Michał tam poszedł gdzieś jakieś tutaj o spray jeszcze. Zamki, wiertła. Michał tam poszedł szukać do hydrauliki końcówek. Ale nie wiem, jak mu to tam idzie. Okna.
Nie ma.
Nie ma, naprawdę?
Znaczy mam korki.
Takie drzwi w różu. Także jak widzicie, a oni robią takie elementy właśnie, jak widzicie tam w rogu. Z blachy.
Oj, nie ma kolanek, nie? Co za grzyb jeden. Że tak mu powiem.
Chociaż z tego rozmiaru to jest ta cienka, najcięższa chyba rurka, nie?
Tak.
No ale kolanko może zrobić z dwóch 45 teoretycznie.
No ale to wiesz, na kantach ściany to nie ma sensu, nie?
<laughs> No nie.
Nie wiem, czy sobie dorzucę jeszcze. Ty zostajesz?
A nie wiem, może zostanę. Się nie chcę jechać, a mam trochę jeszcze roboty. Gdzieś tam się najwyżej przenocuję. A tu mamy naprzeciwko produkcję na obecną chwilę tych kręgów betonowych. A tu zobaczcie jeszcze raz, jak zielono pięknie. Pora deszczowa. Michał jeszcze zatrzymał nas w warzywniaku miejscowym.
Jeszcze warzywniak po ogórków jeszcze dobiorę.
Marcheweczka. Marcheweczka taka wygląda chyba, że stąd, bo przynajmniej zdrowo wygląda, ale też widzę, że mrówki ją kochają. Ogóreczki, ochurchen,
Ogóreczków muszę wziąć dużo, trochę zapiklować. By się przydało.
krewety. Dziewczyny tutaj na posiadówie widzę. No tu ryba suszona. Właśnie coś bym zjadł. O, winogron. Ciekawe ile winogron.
To jest 30 zł.
30 zł. Taki drobny, ale pewnie wygląda na słodki. To też jest smaczne, nie? Możemy to zakupić. I tak sobie wolno płynie życie w takiej małej wiosce. Jest to ciekawe, zobaczcie. Ludzie, wy może nawet Mieszkacie w dużych miastach, w całym tej pogoni, pośpiechu, w korkach, a ludzie sobie żyją w takich małych wioskach, małych społecznościach. Co jest dosyć w obecnych czasach ciekawe, no, cały czas dużo się nie zmieniło w ich życiu. Zobaczcie te widoki, no, czy czegoś potrzeba więcej do życia? Cisza, spokój, ptaki.